Cześć, mam na imię Gloria i mam siedem lat. Dziś opowiem Wam, jak unikać kłopotów ze zdrowiem i mieć dużo energii do zabawy. Przepis jest prosty. Zdrowo jeść i dużo się ruszać. Ale które to są te zdrowe produkty? I jak dużo ich jeść, żeby niczego nam nie brakowało? Mówi nam o tym piramida zdrowego żywienia i stylu życia dzieci i młodzieży, przygotowana przez Instytut Żywienia i Żywności. Jak widzicie, u podstaw piramidy jest aktywność fizyczna, którą uwielbiam. Kocham jeździć na rowerze, pływać i tańczyć. To jest to, co dzieciaki lubią najbardziej. Patrząc na piramidę, mamy następnie kilka stopni produktów. Im niżej produkt jest na piramidzie, tym więcej i częściej powinniśmy go jeść. Widać, że w każdym posiłku nie powinno nam zabraknąć warzyw i owoców. Często sięgajmy też po pieczywo, makarony i kasze, najlepiej te pełnoziarniste. Nad produktami zbożowymi umieszczone są produkty mleczne. Mleko, jogurt naturalny, kefir oraz ser. Gdy więc chcesz zjeść jogurt owocowy, lepiej przygotować go w domu z jogurtu naturalnego oraz owoców. Te ze sklepu zawierają dodatkową dawkę cukru i nierzadko chemiczne dodatki. Wyżej umieszczone są ryby, mięso i jaja. Mięso przetworzone, na przykład wędliny i parówki, powinny być spożywane rzadziej. Jaja najlepiej kupić od sąsiadki, która ma kurnik, lub na targu od sprawdzonego gospodarza. Gdy nie ma takiej możliwości, warto wybierać w sklepie te, które mają pieczątkę zaczynającą się od zero lub jeden. Oznacza to, że pochodzą z hodowli ekologicznych i od kur karmionych naturalną paszą. Na samym szczycie piramidy znajdują się oleje roślinne. Nie zapomnijmy też o wodzie, która jest najlepszym z napojów.
Wszystkie te produkty zawierają niezbędne dla naszego organizmu składniki odżywcze, witaminy i minerały. Jedzmy je, by zdrowo rosnąć. A jak poznać dobre produkty? Wybierajmy jędrne, niepomarszczone warzywa, świeże mięso z chowu bez antybiotyków i od zwierząt karmionych paszą bez G M O. Sprawdzajmy skład produktów, by zawierały jak najmniej chemii. Sprawdzajmy też daty przydatności do spożycia. Warto więc wybrać się na pobliskie targowisko, by nabyć świeże i zdrowsze produkty. Jeśli mamy możliwość, kupujmy jaja i przetwory mleczne od zaprzyjaźnionych gospodarzy. Znam pewną kozę, która nie kopie, gdy ją doję. Tych kilka wskazówek pozwoli żyć pełnią zdrowia i z uśmiechem na twarzy.